Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję danie naprawdę, które będzie bardzo tanie. Ceny w sklepach szybują w górę, ale na te ciężkie czasy ja mam odpowiedź i postanowiłem przygotować przepyszną zapiekankę z ziemniakami, z prażoną cebulką, no i oczywiście z kiełbaską. Jak widzicie, nie potrzeba dużo składników, żeby przygotować coś naprawdę pysznego. Jesteście gotowi? Chcecie zobaczyć, jak przygotować taką pyszną zapiekankę? To zapraszam na przepis. Przygotowanie naszego przepisu zaczynamy od cebuli, bo kto nie lubi cebuli? No, Polacy uwielbiają. Taką cebulę musimy sobie tylko delikatnie pokroić w piórka. Tą cebulę przerzucam tutaj i od razu włączę sobie palnik, żeby ona się tutaj delikatnie zaczęła karmelizować. Bo cebula ma kilka obliczy. Na początku jest chrupiąca i ostra, ale jak ją udusicie, podsmażycie, to wtedy ona nabiera tej słodyczy i staje się bardzo i to bardzo delikatna. Dodam sobie jeszcze odrobinę soli tutaj do niej. Dzięki temu szybciej puści wodę i kontynuuję cięcie tej cebuli. Cebula już ruszyła i teraz przechodzimy do kiełbasy. Tylko spróbujcie sobie kiełbasy, bo to jest ważne, czy ta kiełbasa nada się do przygotowania tego dania. Kiełbasa też nie powinna być większa niż to. Dzielę ją na cztery. Delikatnie ją też ponacinam. I taką kiełbasę dodaję w tym momencie do mojej cebuli, bo ważne jest to, żeby ona puściła ten smak. Ta cebulka musi się skarmelizować z tymi wszystkimi smakami właśnie z tej kiełbasy. Cebulka się podsmaża, yy, kiełbasa w środku już jest, więc przykrywamy sobie to, odstawiamy sobie z boku i moi drodzy, przechodzimy do ziemniaków. Jeżeli zostały Wam ziemniaki z obiadu, a często tak się zdarza, teraz mamy ciężkie czasy, yy, ceny wszystkiego idą w górę, więc dzisiaj taki obiad chciałem Wam zaproponować. Resztka z, z wczorajszego obiadu, więc na samym początku dodaję sobie do tych ziemniaków, które mi tutaj zostały, masło. Niech to masło się tutaj rozpuści. Delikatnie to też podgrzewam. One, te ziemniaki z wczoraj zmienią konsystencję pod wpływem temperatury. Dodaję sobie tutaj odrobinę soli. Mogę sobie jeszcze dodać tutaj odrobinę pieprzu, bo to jest dobry dodatek do ziemniaków, mimo wszystko. O, widzicie, już się masło zaczyna rozpuszczać. Nie będziemy tego podgrzewać nie wiadomo ile, bo później będą te ziemniaki też zapiekane. Rozpuśćmy tylko to masełko i ubijmy to. Wprowadźmy to masło do tych ziemniaków. O, ładnie się to połączyło. I teraz tak, moi drodzy, ja sobie dodaję tutaj śmietany. Jest to kwaśna śmietana, więc ona idealnie połączy się z naszymi ziemniakami. Dobrze, ziemniaki są. I teraz dodatki, których nie musicie dodawać, ale ja lubię. Dodaję tutaj chrzan.
Będą to takie chrzanowe ziemniaki. I teraz gałka. Gałka muszkatołowa. I tą gałkę świeżą sobie tutaj zetrę. Też nie dodaję zbyt dużo. No i co? Pire będzie już gotowe. Wymieszam sobie to wszystko, ale teraz jest sztuczka najlepsza. Jeżeli chcecie, żeby wasze pire ziemniaczane, które zostało zapieczone, miało piękny kolor, wtedy, uwaga, dodajemy żółtko. Tak, wbijam sobie to żółtko dość szybko i energicznie, żeby mi się tutaj nie zważyło. Tej sztuczki nauczyłem się w Anglii od mojego szefa kuchni, no bo oni tam uwielbiają takie właśnie zapiekanki z pire ziemniaczanym i robią to bardzo, bardzo często. Na przykład jest fish pie, shepherd pie, robią takie paje, paje, paje i podstawą właśnie są ziemniaki. Tego nie musicie robić, nie musicie tego dodawać, ale jeżeli chcecie mieć piękny kolor waszej zapiekanki, taki jak ja dostałem, to musicie dodać coś takiego. W tym momencie wszystko mamy gotowe. Mamy gotowe ziemniaki. No jeszcze tylko czekamy na tą cebulkę, aż się tak fajnie podpraży. I będziemy łączyć to w całość. Spójrzcie na kolor tej cebulki. Ja chcę, żeby ona była taka złocista właśnie. Moi drodzy, danie jest już gotowe. Składamy to wszystko. Mamy tutaj tą kiełbasę, cebulę. Wykładamy pięknie. Mm, o, super. I teraz tak, też opcja opcjonalna, bo zobaczyłem, że jest tutaj rozmaryn. Więc dam sobie taką małą gałązkę rozmarynu. Delikatnie sobie tylko przesiekam i posypię to tym rozmarynem delikatnie. Jeżeli nie macie, to nie dodawajcie. Suszonego rozmarynu za bardzo nie polecam. Lecimy z tym. I na to te ziemniaczki. Spójrzcie na to. Te ziemniaczki sobie ustawimy w ten oto właśnie sposób. I jak zjemy sobie taką kiełbasę, taką zapiekankę z takimi właśnie ziemniakami, to będzie coś niesamowitego. Ja już sobie piekarnik ustawiłem na opcję grillowania. I teraz tak naprawdę możecie to danie od razu wrzucać do piekarnika, albo możecie chwilę poczekać i na przykład odstawić to do lodówki, albo poczekać i kiedy będziecie gotowi, po prostu takie danie wrzucacie. Pamiętajcie, że pieczemy najlepiej na opcji grillowania. Te ziemniaki muszą być chrupiące z zewnątrz i wtedy to danie nabiera smaku. Muszą nabrać te ziemniaki koloru ładnego. No i tak to wygląda, moi drodzy. Mamy naszą taką domową zapiekankę.
Ja wrzucam na opcję grillowania do momentu, aż ziemniaki będą przepiękne, chrupiące i złociste. Moi drodzy, zapiekanka jest już gotowa. Ja muszę jej spróbować, po prostu muszę. Spójrzcie tylko na to, jakie przepiękne są te ziemniaczki na samej górze. To jest coś niesamowitego. Mm. Mhm. No, mistrzostwo! Mm. Ta kiełbasa na dole też z tą cebulką pięknie się komponuje, ale te zapiekane ziemniaki... Mm. Mhm. Mm. Cebulka. Hmm, hmm, hmm. Do tego tak naprawdę nie potrzeba nic. Jedynie troszeczkę ogórka kiszonego i macie naprawdę przepyszny obiad. Ja się z wami już żegnam. Przygotujcie sobie coś takiego w domu, bo naprawdę warto. Kilka składników, ale połączenia idealnie komponują się ze sobą. A jeżeli lubicie ziemniaki, to wejdźcie i kliknijcie tutaj, bo tu przygotowałem dla Was przepyszne, zapiekane ziemniaczki z piekarnika. Ja się z Wami już żegnam i życzę smacznego.